Hej, dzisiaj robię żelkowego arbuza. <laughs> Jakie żelki? Fajne. Mm. Chciałam to ugryźć, ale już zepsuję. Fajnie się kiwa. Super, ekstra. Może położymy. Tak i się będzie... O, ładnie wygląda. Fajny. Dla dzieci idealne. Jest nas ponad dwieście dwadzieścia dwa same dwojeczki. Kurczę, dawniej dwóje to była pała w szkole. <laughs> Dzięki za wszystkie subskrypcje. Subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek. Dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Najlepsze komentarze. dwadzieścia ciasteczek otrzymują. Zbieram dziesięć tysięcy subskrypcji. Zbieram dziesięć tysięcy subskrypcji bez żadnych filmików. I Nikola Piotrowska. Pozdrawiam serdecznie. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka, a w komentarzu podpowiedzcie mi pomysł na inne żelki. Dwie galaretki czerwone, truskawkowe. Rozpuszczam w dwóch szklankach wrzątku i dołożę jeszcze łyżeczkę żelatyny, tak na wszelki wypadek. Mieszamy, aż się rozpuści i zostawimy do przestudzenia. Przygotuję teraz miseczkę z arbuza. Wykroimy miąższ. Oczywiście pest, pozbędziemy się pestek. Ja już tutaj próbowałam, ale gdzie one są <laughs> głęboko. To stopniowo teraz sobie wykrawam. O, ale soczysty jest. Kroimy takie kwadraty. Próbujemy łyżką to wyjąć. O, i patrzmy, są pestki? Są pestki. No to będziemy gdzieś te pestki muszę później wywalić. No zobaczcie, tyle wydrążyłam, wyczyściłam, ale niefortunnie trochę się ubrałam. Powiem wam, że tak pryska, jest tak soczysty ten arbuz. Tu mam miskę gotową, położyłam sobie tak na miskę, żeby była właśnie stabilna, żeby mi się nie wylewało nic. Teraz arbuza potraktuję blenderem. Mam przygotowaną galaretkę, już ostudzoną. Teraz dokładam mus z arbuza. A jejku, dzisiaj je chlapie cała. Po prostu wszystko płynie. Teraz to wlewamy do miseczki z arbuza. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Tak. Tu będą kawałki, to komuś się dostanie ładnie, fajny. Starczy? No, najwyżej obetniemy trochę z góry, jak za mało przygotowałam. Teraz taka konstrukcja wędruje do lodówki. No myślę, że tak dwie, trzy godziny na pewno, bo tu jest dość dużo tej masy i to musi związać. Jest to już zimne, więc mogę wsadzić do lodówki. No galaretka nam zastygła pięknie, tylko widzicie, tutaj zależy teraz od tego, jaki mamy duży arbuz. Tu mam takie końcówki, ja sobie to odetnę, wyrównamy. O, fajnie, na miseczce mi się kręci, proszę bardzo. Teraz przekrawamy, kroimy na fajne Kawałeczki. O, ładne? Ładne, chociaż mętne, ale ładne, bo to mus, mus jest z arbuza. Fajnie. A pachnie, ała, pachnie arbuzowo. Dobra, robimy takie ćwiartki. Żelkowy arbuz gotowy, pyszny. Pachnie naprawdę arbuzowo. Super, zaraz będę próbować. Jest to super przekąska imprezowa, słodka. Rewelacja. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.